No dziękujemy, naprawdę. Dziękujemy za wsparcie kibiców, bo mieliśmy różne sytuacje ostatnio, ale oni nam naprawdę w tym momencie bardzo pomogli. To nam się naprawdę bardzo przydało. Bardzo ważne, że cała drużyna zagrała dobre spotkanie. Przez całe te 3 dni, które mieliśmy do tego meczu, naprawdę cały czas zwracaliśmy uwagę, zaczęliśmy się tak napędzać pozytywnie, że ten mecz trzeba tylko i wyłącznie wygrać, nie ma żadnego odpuszczania, jest koncentracja od pierwszej do 90, nawet 8 minuty, jeżeli by się taka zdarzyła. Na szczęście wygraliśmy, koronka jest utrzymana, to jest dla nas najważniejsze teraz, naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi, dziękujemy też kibicom, <laughs> dziękujemy też naszym noszowym, bo oczywiście nikt o nich nie pamięta, ale też im bardzo dziękujemy i też oczywiście ich pozdrawiam, bo naprawdę nikt jeszcze o nich nie wspominał.
Ciężar gatunkowy tego spotkania był ogromny i to widać było chyba w tych pierwszych minutach w waszych poczynaniach.
No na pewno tak, były na samym początku już sobie stworzyliśmy sytuację, nasza obrona i pomoc od razu dała znać, że my ten mecz chcemy wygrać. Wszyscy wyszli bardzo wysoko i oczywiście Podbeskidzie na pewno poczuło. Zawodnicy na sobie Podbeskidzia na pewno poczuli to, że my od razu wysoko wyszliśmy bardzo, bardzo agresywnie. No i to też właśnie dało nam ten owoc zwycięstwa i tej właśnie radości, którą teraz mamy.
Żegnany byłeś przez kielecką publiczność na stojąco, schodziłeś ze łzami w oczach. Pewnie wielu z nich zastanawia się, czy to był ostatni twój występ w żółto-czerwonych barwach.
No miałem z Koroną 2+1, już wcześniej miałem powiedziane, że ten kontrakt nie będzie przedłużony, także ja sobie zdawałem z tego sprawę. No zmiana nie była z tym spowodowana, że chciałem się też pożegnać, na pewno też fajnie wyszło, zabrakło już mi sił, no nie ma co się oszukiwać, ale też to pożegnanie na pewno było jakimś takim wielkie emocje z mojej strony takie, no już nie rozmawiajmy o tym, bo wiadomo, że jestem związany z Koroną bardzo mocno i ja dziękuję oczywiście wszystko, nie chcę tutaj po prostu żadnych podziękowań czy coś, po prostu to jest taka prywatna sprawa.
Trudna sytuacja dla zawodnika, który zawsze to podkreśla, jest związany z tym klubem, a odchodzić musi.
No tak, no, ja nie muszę tutaj nikomu nic udowadniać, nie muszę po prostu tak jak zawsze mi tutaj w szatni mówił, ty chyba nie musisz nic udowadniać, po prostu oni o tym wiedzą. No ale zawsze taki byłem, że chciałem pokazać, że mimo to, nawet w tych złych, w ciężkich chwilach, nawet jak nie szło, to chciałem pokazać, że jednak Korona jest w moim sercu, no i tak będzie cały czas i ja dobrze o tym wiem, że oni o tym wiedzą, ale zawsze chce się to jeszcze pokazać, a to, że tam jakieś łzy były, no to wiadomo, to są emocje, to jest pewne uczucie, którego nie w sposób opisać.
Dobra wiosna w twoim wykonaniu skutkuje pewnie tym, że ofert miałeś. Wybrałeś już?
Ojejku, ciężko powiedzieć, tak naprawdę spokojnie. Współpracuję z moim kolegą i on na pewno bardzo spokojnie podchodzimy do takich sytuacji. Teraz na pewno będzie czas na to, żeby po prostu zobaczyć, co się dzieje, jak będzie. No nie wiem, no ciężko teraz tak opisać tą sytuację, jak to się wszystko rozwinie. Cel jest na pewno osiągnięty, Korona jest utrzymana. Życzę Koronie wszystkiego, wszystkiego najlepszego. No i oczywiście wiadomo, no człowiek chciałby w Kielcach umrzeć, nie? Wiadomo, też chciałby być tutaj pochowany, tak się mówi. No ale to są takie pół żartem, pół serio, ale bardzo się cieszę, że Korona jest utrzymana i niech sobie kibice dzisiaj się bawią i świętują. No i jeszcze takie ostatnie słowo, że na pewno rundę jesienną nie miałem takiej bardzo udanej, ale ta wiosenna już była dużo lepsza. Chciałbym podziękować tutaj sztabowi, w szczególności trenerowi Tarasiewiczowi, który bardzo mi zaufał. Ogromne podziękowania za niego osobiście jeszcze będę mu dziękował, ale niech też o tym wie, że takim zaufaniem, jaki on mi dał, tym właśnie strzeliłem te 7 bramek. No wiadomo, to też nie jest łatwa sytuacja, w jakiej też byliśmy, ale na pewno trener tutaj zrobił niesamowitą robotę i też pamiętajmy o tym, że naprawdę on był z nami w każdej chwili, nawet w tych złych momentach. Nigdy nie powiedział na nas złego słowa, zawsze to wszystko brał na siebie, także naprawdę też brawa, brawa dla trenera i całą drużyną mu dziękujemy. Dzięki.
Kamień spadł z serca.
No na pewno, bo to wiadomo, presja była duża przed meczem, mimo że wszystko było w naszych nogach, to wiadomo. Aha. Na pewno była duża presja, bo wiedzieliśmy, że nie wszystko jest jeszcze rozstrzygnięte. No i tym bardziej chcieliśmy to załatwić, nie oglądając się na nikogo. Chcieliśmy to załatwić tutaj w Kielcach u siebie, co powinniśmy zrobić wcześniej już, ale niestety tak się sytuacja wytworzyła, że musieliśmy do tego ostatniego meczu być w niepewności, ale naprawdę teraz jesteśmy szczęśliwi, że udało się osiągnąć dobry rezultat.
Kontrakt zostajesz w Koronie?
Nie wiem. Nie wiem, bo to chyba nie tylko mi można takie pytanie zadawać, bo dużo jest zawodników takich, którym się kończy kontrakt. No i to mówię, to chyba nie tylko i głównie to nie jest pytanie do nas, tak? Bo to nie od nas, to nie my podejmujemy decyzję tutaj, nie my rządzimy tym klubem, także myślę niedługo to się powinno wyjaśniać.
Korona się utrzymała, ty jesteś zadowolony ze swojej rundy wiosennej?
Jeśli chodzi o indywidualne aspekty, Gdzieś tam na pewno, wiadomo, utrzymaliśmy się po nerwowej końcówce, tak, może nie wszystkie mecze były idealne, ale na pewno ta runda zasadnicza, tak, była bardzo dobra w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o wyniki, ale głównie jeśli chodzi o grę. Wiadomo, jak graliśmy w pełnym składzie, jak był jeszcze Radek zdrowy, także to naprawdę nieźle wyglądało. Wiadomo, zdarzały się mecze, powiedzmy, wpadki, tak, wypadki przy pracy, tak jak z Zawiszą, czy mecz tutaj u siebie z Łęczną, gdzie to były bardzo ważne mecze, ale myślę, że gdzieś tam to wszystko wyglądało pozytywnie.
Kibice was dzisiaj ponieśli swoim dopingiem.
No za to naprawdę jesteśmy dzisiaj im bardzo wdzięczni, bo nie tylko Młyn, który się naprawdę dzisiaj spisał, także inni kibice, cały stadion nam pomagał i to było bardzo ważne, bo to był no bardzo, co nie ma tu się co oszukiwać, bardzo, bardzo trudny mecz i tutaj bardzo ważny był ten aspekt psychologiczny, tak, bo gdzieś tam tego zdrowia tego nam nigdy nie brakowało, ale dużo tu zależało od naszych głów, od naszego nastawienia mentalnego.
To Wojtkowi Małeckiemu zrobiliście chyba najlepszy prezent ślubny dzisiaj.
No zaraz mu zrobimy dopiero, także no mały ma też swoją dzisiaj uroczystość, tak, także cieszymy się, no mówię, cieszymy się jako drużyna, bo ten sezon był długi i był ciężki, ciężki sezon, bo wiadomo, jak zaczęliśmy ten sezon, byliśmy w, co tu się oszukiwać, bardzo w fatalnej sytuacji po tych pierwszych kilku kolejkach i myślę, wiele osób było takich, która skazywała nas już na porażkę. Także naprawdę, naprawdę dużo słowa uznania dla całej drużyny, bo były trudne momenty, ale udało nam się jako jedność, jako kolektyw to przezwyciężyć, także naprawdę dużo słowa uznania.
Powiem tak, no, moim zdaniem i nie tylko moim, ten mecz miał wyglądać zupełnie inaczej. Dwie bramki ustalili mecz tak, jak wyglądał potem już do końca. Jeszcze sme próbowali szarżować tam na końcu pierwszej połowy, ale trzecia bramka, myślę, że już uspokoiła Koronę i grała co potrzebowała. Już no, my tam za wiele nie mieli co do powiedzenia.
Zostajesz w Podbeskidziu?
No zobaczymy, no wstępnie jakby to wygląda tak, że zostaje. Zobaczymy, czy jesteśmy, czy się dogadamy, o.
Mhm. Ta sytuacja w Podbeskidziu wielu zawodników podobna jak w Koronie, czyli dopiero teraz rozpoczną się rozmowy, prawda? Taki gorący okres dla wszystkich.
No szkoda, że tak jest, bo inaczej się gra, jak masz spokojną głowę, a inaczej się gra, jak nie wiesz, co cię czeka i tak samo chłopacy tu jak u nas są nerwozni, także może i troszeczkę to <clears throat> nie pomaga tej grze.